Witam, witam. Nazywam się Mariusz Stokowy. Cóż mogę powiedzieć? Od dwudziestu pięciu lat no, zajmujemy się mniej więcej nie tylko Free Energy. Tam stoi moja lampa, którą zrobiłem, lampę plazmową do plazmowania wody, tak również do plazmowania ciała. Jeśli kogoś to interesuje, może później podejść. No co mogę Państwu powiedzieć? Minato. W dwa tysiące szóstym roku spotkałem się właśnie, tak jak Państwo widzicie na zdjęciu, z panem Minato. To jest właśnie pan Minato. Pan Minato już nie żyje. Natomiast pan Minato był współtwórcą. To nie był jeden twórca, tylko to był współtwórca, yy, współtwórca generatora energii. To nie był generator Free Energy, żeby nie mylić, proszę Państwa, bo na ogół każdy z nas powtarza Free Energy, czyli załączę generator, wyłączę zasilanie i całość urządzenia działa. Nie, to urządzenie musiało mieć cały czas zasilanie, natomiast sto, przepraszam, trzysta czterdzieści procent było więcej nadsprawności. Teraz, jeżeli chodzi o jego wynalazek, ich pracowało dwóch. Dwie osoby pracowało, on i jego przyjaciel, czy tam jego kolega. Prawdopodobnie z tego, co mi Minato opowiadał, doszło do konfliktu, w sensie do rozbieżności interesów. Minato miał inny, tamten pan miał inny pogląd na zarabianie pieniędzy. Pan Minato grał, był pianistą, grał do kotleta, można powiedzieć wprost, w Stanach Zjednoczonych, w restauracjach. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno nie był elektronik, na pewno nie był yy, ani elektronik, ani elektro, yy, elektryk. Także yy, to dla niego było obce, on to zaczął yy, współpracować ze swoim kolegą, z którym się rozeszli. Nie wiem, zobaczymy, czy... No to akurat ja i, i Minato w Kopenhadze. I teraz tak, yy, tu są trzy osoby. Ten pan yy, łysy, tak samo jak ja, ale z brodą, to jest yy, jego, jego prawnik, yy, który pomagał mu opatentować, yy, założyć patent na Unię Europejską. Pierwszy patent, jaki Minato złożył, teraz nie pamiętam w którym roku, ale był to patent złożony w Japonii. On przedstawił urządzenie, pokazał maszynę. No i oczywiście Japonia jemu odrzuciła ten patent, bo nie ma urządzeń nadsprawnych.
Więc po jakimś tam roku czy dwóch zgłosił się do Stanów, znaczy złożył do Urzędu Patentowego w Stanach Zjednoczonych propozycję opatentowania tego i tam zostało to przyjęte. W momencie, kiedy tam zostało przyjęte, po dwóch latach dopiero Japonia przyznała jemu patent na to i ten pan prawnik z Niemiec załatwiał jemu na Europę patent. Ja rozmawiałem, to jest urządzenie pana Minato. I teraz tak, proszę zwrócić uwagę, że tam jest zespolony silnik elektryczny łącznie z generatorem po, w jednej osi. Układ elektroniczny, który zapewniał yy, dostarczenie energii elektrycznej do silnika napędzającego. Drugie zdjęcie to jest praktycznie powtórzone to pierwsze. Tu ja zrobiłem zdjęcie jego pomiarów, bo to trudno mi było wtedy w to uwierzyć po prostu, że to urządzenie ma nadsprawność. Zrobiłem zdjęcie. Jest słabo czytelne, ale proszę mi na słowo uwierzyć, że ja z tym panem rozmawiałem i mogę zaświadczyć w sposób uczciwy, że tam rzeczywiście była nadsprawność.
Co było mierzone? Co jest na tym mierzone?
Yy, napięcie i też prąd on mierzył, tylko że ja nie porobiłem tyle zdjęć. Także jeżeli ktoś z Państwa ma pytanie, to proszę pytać, to ja będę odpowiadał.
Obciążane to?
Tak, było to obciążone. Ile można było wyciągnąć? Yy, opis był taki patentowy, potwierdzony, że czterysta chyba trzydzieści procent nadsprawności, czyli jeżeli pan wkładał powiedzmy sobie dziesięć watów, załóżmy, to mógł pan tyle wyciągnąć. Tu jest akurat y, akumulator, z którego on, że tak powiem, czerpał, bo to tak jak mówię, my mówimy free energy, natomiast Minato pouczył mnie, że to nie jest y, perpetuum mobile, tylko że to jest zwykłe urządzenie, które musi być cały czas zasilane i które w swojej nadsprawności może wydać więcej niż, niż po prostu pobiera.
Tak, bo Koreańczycy zaprezentowali agregat magnetyczny dla
Tak, nawet mam gościa, który, z którym koresponduję i z którym piszę. Jest to urządzenie, tylko pan go nie kupi.
I bajka po prostu polega na tym, że oni wzięli pieniądze od gro ludzi. Szkoda, że tego pana nie ma tutaj, bo zapraszałem jego, który on właśnie pisał do Korei i chciał to urządzenie kupić. Polacy tam wpłacali i okazuje się, że troszkę tak studnia bez dna. Pieniądze zostały wpłacone, natomiast produktu nie ma. My oglądamy to jedynie tylko i wyłącznie na YouTubie. Tak to właśnie wygląda. Natomiast Minato udowodnił to y, zarówno w Japonii, w Stanach Zjednoczonych, no i w Europie. Tak właśnie wygląda jego, jego zespół urządzenia. Tak jak Państwo widzicie, z jednej strony pisze motor, z drugiej strony pisze generator, sprzężone na jednym, na jednej osi i na dole jest zespół tranzystorów, które, które sterują tymi urządzeniami. Co mogę Państwu jeszcze powiedzieć, to proszę pytać, bo ja nie wiem tak, tak dokładnie, co bym miał.
Czy dokumentacja patentowa jest kompletna?
Yy, proszę Pana, powiem Panu tak, Minato mi nie do końca zdradził wszystko. On mi powiedział jedno, które do mnie dotarło. Patent, który on opisał i który jest patentem, to jak pan wejdzie na stronę Minato, to znaczy na stronę patentową Stanów Zjednoczonych, to będzie pan widział dwa zespoły magnetyczne, takie dwa koła magnetyczne. Pod pewnymi kątami jest to umieszczone. Natomiast, jeszcze raz, gdyby pan powtórzył pytanie.
Ja na jakiej zasadzie to miało działać po prostu?
Na zasadzie takiej, że tam magnesy były pod pewnym kątem ustawione, tak że te magnesy, pole elektromagnetyczne zostaje wytwarzane w cewkach, bo on używał do tego nie tylko takie silniki, tylko on używał zwykłe, normalne silniki standardowe. I dokładając w rotorze pod pewnym kątem magnesy, doprowadzał do tego, że ilość energii, która była dostarczana do tego silnika, była znacznie mniejsza niż ilość energii wyprodukowanej z tego silnika. Po prostu chodziło o kąt. On mi jasno i wyraźnie powiedział, że on mnie nie będzie wtajemniczał. Zresztą ja nie pojechałem do Kopenhagi, do Minato, żeby się dopytywać, jak to jest zrobione, bo on mi z góry powiedział w mailach, że on mi tego no po prostu nie powie. Natomiast ja chciałem zakupić jako dystrybutor tu na Polskę, żeby kupić te urządzenia i tutaj po prostu produkować energię elektryczną, tu sprzedawać. No tak, tak to wyszło. Minato Powiedział mi jasno i wyraźnie, w pierwszych godzinach, kiedy ja się spotkałem z Minato i z tłumaczem, znaczy z, z, z moim tłumaczem od mojej strony, to Minato powiedział, chyba rozmawialiśmy pół godziny. I on mówi, proszę przyjść za cztery godziny, bo ja mam w tej chwili spotkanie yy, z Philipsem chyba. No i za cztery godziny, jeśli przy, przyszedłem, to jego doradca, yy, prawnik, ten, który na Europę tutaj działał, powiedział, że oni się we dwójkę nie zgadzają na to, żebym kupił technologię od nich, a w zasadzie urządzenie. No i tam trochę ostrych słów poszło między nami, no ale nieważne. Nie doszło do skutku to.
Pytanie mam, co takiego się znajduje w dokumentacji patentowej? Czy ona jest kompletna?
Co się znajduje w dokumentacji?
Nie, to z góry panu mówię. Minato do mnie też powiedział wyraźnie, nie masz co szukać w dokumentacji patentowej, bo tam nie ma szczegółów. W dokumentacji patentowej, szkoda, że ja nie wziąłem, tutaj gdzieś mam patent jego, musiałbym to odszukać tu na komputerze, bo ja mam to na pendrive'ie. Natomiast nie znajdziecie Państwo tam szczegółów. To z góry mówię. Nie ma tam kątu ustawienia magnesów. Nie ma tam polaryzacji magnetycznej. Czy to jest N S, N S, czy to jest jednokierunek. Także
<clears throat> Chciałem zapytać jeszcze o reakcję. Wiemy, że nie ma. Wiemy, że nie ma, bo gdyby było, to by ktoś to skopiował i by go zareagować.
tak, tak, no bo Minato sobie zdawał doskonale sprawę z tego.
Tak. Jak to wyglądały? Jeszcze pytanie dotyczące, bo on zmarł, czy to były raczej naturalne okoliczności śmierci, czy to można by podejrzewać?
To znaczy, proszę Państwa, myśmy pisali z Minato mniej więcej chyba sześć osiem miesięcy i teraz yy, po naszym spotkaniu w Kopenhadze, no ja przez tłumacza napisałem dosyć list konkretny, konkretnego maila, dlatego że on sobie życzył spotkanie tu w Polsce, ale z Wałęsą. Nie wiem dlaczego on sobie ubzdurał, że Wałęsa ma jakikolwiek wpływ, kiedy Wałęsa już w tym czasie nie był w ogóle przy władzy. Zresztą ma, ma pan rację, ma pan rację, tylko kiepskim elektrykiem, dodaj pan to. Takim elektrykiem ja bym nie chciał być.
Czy coś jeszcze wyciśniemy ze sprawy Minato? Czy jest ktoś, kto by mógł iść tym tropem, tym śladem? Przecież silników magnetycznych projektów jest dużo więcej. Cały czas przecież ktoś coś przedstawia. Internet nie jest tym miejscem, gdzie można coś pokazać i to by było wiarygodne. Czy tutaj coś jest do dodania, jeżeli chodzi o szukanie ścieżki, jakiej, jaką on dotarł?
Nie, Minato nie żyje, także proszę Państwa, <coughs> Wałęsa żyje, ale Minato nie żyje.
Nie, już nie żyje.
Po naszym spotkaniu jeszcze przez dwa miesiące wymieniali żeśmy maile, ja go próbowałem przekonać do tego, żeby on mimo wszystko spróbował tą technologię udostępnić dla nas w Polsce. No nie udało mi się przekonać, po pół roku albo po roku mniej więcej wysłałem ostatniego maila, to chyba były jakieś święta z tego co pamiętam, yy, składając jemu życzenia. Mimo wszystko, że myśmy już nie rozmawiali. I okazało się, że dostałem potwierdzenie, że ktoś odebrał tego maila, natomiast w internecie doszukałem się, że Minato już nie żyje. Nastąpił wybuch prawdopodobnie butli gazowej, tak ktoś opisywał po angielsku, łącznie z całym jego laboratorium, a jego laboratorium to był w zasadzie garaż. No i to wszystko wyleciało z nim w powietrze. Także nie zabija się człowieka, jeżeli nie ma rzeczywistych osiągnięć. Powiem Państwu tak, ja przez dwadzieścia pięć lat różne rzeczy robiłem, w sensie tak zwanej free energy, no łączyliśmy generatory, no różne rzeczy. Dosyć duże pieniądze, zresztą jak większość, którzy cokolwiek robią, straciłem. Ale nikt mnie nie zabił, bo nic wielkiego nie osiągłem. Jedy-, jedyne moje osiągnięcie porządne to jest lampa plazmowa, gdzie Państwo możecie później, jak wyjdziecie, pójść zobaczyć, która ma właściwości lecznicze. Natomiast no nie udało nam się tego zrobić.
Czy do, jeszcze do, jest, mam jeszcze Searla wymienionego w twoim tytule. O Searle, Searlu, no Searle, Searle.
Tak.
Zaraz, czy ktoś jeszcze chciał jeszcze do Minato?
Jak ktoś chce coś spytać, to proszę pytajcie.
Kolega, to tylko szybko, no, Darek, tak?
Państwo może będę w stanie odpowiedzieć.
To jest, jest pytanie, ostatnie pytanie, proszę.
Darek Legut, witam serdecznie. To, co pan pokazuje, wygląda na to, że on dołożył do normalnego silnika magnesy pod odpowiednimi kątami, prawda? Tak z tego, co pan mówi.
Tak.
No a Muammer Yildiz Turek zrobił silnik magnetyczny i największy problem w tych silnikach jest z rozruchem, czyli jeżeli on wykorzystał zwykły silnik do napędzenia magnesów, stąd może być ten zysk energetyczny tak naprawdę. Całkiem to jest takie dość rozsądne.
Powiem panu tak, nie umiem panu odpowiedzieć w taki bezpośredni sposób. Natomiast to, co mogę panu szczerze powiedzieć, Ja próbowałem dowiedzieć się od Minato, jakie, czy my jesteśmy w stanie jako Polacy, ja przedtem, bo w dwa tysiące szóstym roku y, ja byłem w Kopenhadze rozmawiając z nim, trochę czasu upłynęło. Ja w tamtym czasie miałem znacznie mniejszą wiedzę, jeżeli chodzi o elektrykę czy elektronikę, może umówmy się, o elektronikę. Dzisiaj mam większe doświadczenie, większą wiedzę. Ale powiem panu tak, patrząc nawet na ten zespół tutaj, a to był prototyp, to i tak w tej chwili trudno by mi było skopiować to urządzenie, bo to, że on mi powiedział, że to jest pod pewnym kątem, to wie pan, to każdego jednego dzisiaj przeciętnego elektronika, jak spytam, no to każdy wie doskonale, że polaryzacja ta sama pozwoli na odpychanie rotora. Gdyby w rotorze ustawić y, magnesy N N N, a jeden moment, a y, w, w cewkach ustalić, powiedzmy sobie, jedną polaryzację, to jest pan w stanie obrócić ten rotor. Tylko ja nie, nie dostałem od niego odpowiedzi. Inaczej panu powiem. Proszę państwa, pan Minato, jeden moment, ja się tylko spróbuję cofnąć. My po prostu nie potrafimy współpracować jeden z drugim. Każdy z nas za takim wynalazkiem widzi jakieś pieniądze. Jeszcze kiedy nawet wynalazek jest, że tak powiem, jako płód, to my widzimy duże pieniądze. I to jest właśnie wada nasza i wada Polaków. Odnośnie pana Minato. Proszę państwa, to był pan pewny siebie, zadufany w siebie. Z jednej strony przedtem raziło mnie to zachowanie jego. Bo tak jak państwo zwrócicie uwagę, i postawą, i wyrazą, wyrazem twarzy, no takie, taki był pogardliwy, przynajmniej na tym spotkaniu pierwszym z nami. Na drugim to już pokazał rogi całkowite mnie, ale do czego zmierzam? Teraz, po tylu latach, nie dziwi mnie jego zachowanie, bo on doszedł do czegoś. Co prawda on powiedział wprost i szczerze do mnie, że on grał do kotleta, jego nauczył elektryki, elektroniki jego kolega, z którym się rozeszli, bo tam była kwestia finansowa. Natomiast y, on doprowadził to do końca. W Japonii sprzedał ileś tysięcy, set tysięcy albo w milionach y, wentylatorów, y, które pracowały w Japonii, y, sufitowych. Ja nie mogłem dojść Która to firma, że tak powiem, produkowała dla niego. <clears throat> Poza tym pan Minato był takim patriotą. On mówi, ja nie chcę, żebyś ty produkował jakiekolwiek części do mnie. Wszystkie rzeczy mają być produkowane w Japonii. To było pierwsze spotkanie. On powiedział jasno i wyraźnie, tobie jeżeli sprzedam, to gotowe urządzenie, bez możliwości wsadzania ręki tam w ogóle. Żebyś tam nie próbował nic kombinować. Także tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o Searla, to dwa zdania. Ja pisałem y, kilka lat temu do pana Searla, kiedy, to było chyba tam z osiem dziesięć lat, mniej więcej w tym samym czasie. I Searle jako bezpośrednio on nie odpowiedział mi. Prawdopodobnie odpowiedziała mi, nie wiem czy asystent jego, czy, czy jakaś osoba, która tam z nim współpracuje, odnośnie jego urządzenia, że urządzenie działa. Bo też tak samo jak w przypadku pana Minato, tak w przypadku pana Searla i nie tylko, w przypadku profesora Szabo, gdzie mogę Państwu tam kilka zdjęć pokazać. Jeździłem, prosiłem. To jest urządzenie profesora Szabo. Też tam byłem, też żeśmy robili zdjęcia. Teraz może mi się uda tym. Też prosiłem profesora Szabo o możliwość. Tu musiałem po-, podpisać taki dokument. To jest u niego w warsztacie. Ten warsztat był bardzo duży. Silniki tutaj, z których on używał. Potwierdzone oczywiście, profesor Szabo miał potwierdzoną nadsprawność swojego urządzenia. Ten duży biały, opiankowany piec, on był, tam był w środku generator, ale chłodzony. On wytwarzał dosyć dużą ilość energii.
Dokąd to doprowadziło tego profesora? W którym miejscu to wszystko się...
To znaczy, ja nie wiem, czy profesor Szabo do dnia dzisiejszego żyje. Kolejny, który zmarł. Śmiejecie się, ja wiem, no ale to już, to nie ode mnie. To jest właśnie generator ten, bardzo duży. To są inne generatory. Szafa sterująca do całej i pulpit sterujący do całego urządzenia. Inne generatory, na których on pracował. O, to akurat moja gęba, to jest tłumacz ze mną.
Dowód, że był.
To jest pani asystentka yy, profesora Szabo. No i tutaj generator magnet. To jest na jego drzwiach. No i nie wiem, co to jest za film. Aha, to jest jego prezentacja odnośnie motoru.
Poziom plus,
No, cóż mam tu powiedzieć.
No jakie miałeś wnioski po tej podróży do niego? Czy to jest tyle inwestycji?
Wniosek miałem jeden. On mi krótką, krótką informację przekazał. Jeżeli będę miał szesnaście milionów euro, to on będzie ze mną rozmawiał. Nie mam, proszę Państwa, szesnaście milionów euro. Gdybym miał, to bym dzisiaj z wami nie rozmawiał, bo nie stałbym tu. Po prostu,
Ale inni mogli mieć te pieniądze i zapewne do niego trafili, albo też zabrali mu to i po prostu tego nie ma.
no, to znaczy inaczej, urządzenie jest do dnia dzisiejszego na pewno.
Tak?
Czy żyje profesor Szabo? Tego nie wiem, nie umiem odpowiedzieć, nie pisałem do niego, rozeszli, rozeszły się nasze drogi. Jego, że tak powiem, no jakby to można było powiedzieć, jego apetyt na pieniądze to było szesnaście milionów. Ja nie mam takiej kwoty, więc przykro niezmiernie. Tak czasami w życiu bywa.
Ale może inni mieli. Właśnie słuchajcie, to, to już, bo to zostało dwie, trzy minuty, taki mały komentarz, bo zobaczcie, no trzeba śledzić tę historię do końca. Bo to, że on nie miał szesnastu milionów, może ktoś inny miał. Ale pytanie, albo ktoś to zabrał, może ktoś tego nie spalił, tylko inaczej zniszczył. Jeżeli to było prawdziwe, to musieli temu zrobić krzywdę. Albo mu zapłacić za to, że ktoś to wkładał do szuflady. My mamy po tych dziesiątkach lat bardzo proste już dzisiaj jakby wnioskowanie. Nikt nie ma prawa przebić się z takimi urządzeniami, które mają nadsprawność. Mówię tutaj oczywiście o zwykłych ludziach, normalnych, małych firmach czy średnich firmach. Nikt nie ma prawa po prostu się przebić, w związku z tym na ten czas, ja mówię, że to się zmieni, ale warto prześledzić, dokąd doszedł. Czy może ktoś to w małej skali zastosował, potem go utrącili. Tego nie wiemy.
Nie, cała bajka na tym polega. Proszę Państwa, jeżeli ktoś z Państwa opracowałby jakiekolwiek urządzenie, tak zwane free energy, czego życzę Państwu, bo przynajmniej ktoś z Polski to zrobi, to gwarantuję Państwu, że dostaniecie propozycję albo sprzedać komuś rządowemu, no albo po prostu nie będziecie tego mogli produkować. Mnie Bogu dzięki nie udało się, udała się lampa.
Dlatego żyjesz.
<laughs> Odnośnie lampy nikt mi nie zabrania. Ma działanie lecznicze. Także
Ale pojechałeś osobiście, poznałeś tych ludzi, szukałeś, a kto szuka, <clears throat> ten nie błądzi.
tak, tak, byłem, szukałem, rozmawiałem z tymi ludźmi, także no nie wiem, co mam Państwu jeszcze odpowiedzieć. Możecie mi uwierzyć na słowo. Nie mam powodu, nie wiem, ubarwiać czegoś czy fantazjować, bo to, to nie ta bajka, to nie o to chodzi.
Widać, że nie fantazjujesz. Ty nawet troszkę zasmuciłeś nas tym swoją pewnością, że każdy, kto się odważy, po prostu musi przegrać. Ja uważam, <clears throat> czasy się zmieniają, ta impreza też jest po to, że trzeba zmienić filozofię, jaka jest między nami.
Ale próbujcie Państwo, no może nie przegracie.
Tych konstruktorami. Jeżeli będziecie uważać, że zrobicie to sami i nie zrobicie z tego open source, to po prostu nie ma szans.
Nawet gdybyście Państwo zrobili open source, to tym bardziej gwarantuję.
Nie ma szans. Musicie to... Nie, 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 to wtedy, wtedy każdy w domu, kto jest kumaty, kto ma możliwości, majstruje i po prostu odbywa się to oddolnie, tego nie sposób nawet do końca namierzyć. Brakuje tylko tego poczucia, jak ja to dam, co za darmo, żeby inni dalej nad tym pracowali, to co ja z tego będę miał. I jeżeli my jako środowisko, będą jeszcze dzisiaj dyskusja, tylko taka mała puenta na to. Jako środowisko stworzymy jakiś mechanizm, na przykład fundację, która będzie zdolna w przyszłości, obserwując tych wszystkich konstruktorów, kto przez jakiś czas coś wniósł, bo po prostu każdy coś wnosi. Jeszcze raz mówię, open source. To wtedy my możemy nagradzać tych ludzi post factum troszeczkę, bo, bo inaczej to nie zadziała. Bo inaczej po prostu ta walka o kasę i, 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 i poczucie, że ktoś mnie okradnie. Ciesz się, że ktoś rozwinie twój pomysł dalej, ale musi być obserwator, czyli ktoś, czyli środowisko, czyli my, którzy będą widzieć, patrz, ten ma takie zasługi, ten ma takie, mamy środki finansowe, weźmy, wypłaćmy nagrodę, weźmy jakiś system gratyfikacji jako społeczność, mamy systemy do głosowania i votingu, możemy stanowić społeczność kilkutysięczną, która będzie co roku na przykład wypłacała, nazwijmy to, jakieś bonusy tym wszystkim, którzy, których widzimy, że mają po prostu coraz jakiś wkład we wspólne dzieło.
Janusz, mogę z dwa zdania jeszcze powiedzieć?
Wkład we wspólne dzieło. Nie poddawajmy się. Proszę.
Tak na koniec. Proszę Państwa, to, że każdy z nas coś tam kiedyś robił, albo większość z ludzi, natomiast sytuacja jest taka, to są olbrzymie nakłady finansowe. Ja nawet robiąc tą lampę przez osiem dziesięć lat, że tak powiem, męczyłem się z tym, żeby dojść do tego, do tej częstotliwości, do tego urządzenia. Jeżeli Państwo macie możliwość stworzenia takiej fundacji, pomocy dla innych ludzi, będzie nam, znaczy będziemy wdzięczni. Natomiast w innym wypadku każdy z nas to robi samodzielnie. No i co mam odpowiedzieć? Koszty nas przerastają. Nie jesteśmy w stanie.
Rozumiemy to, idziemy cały czas, jest sztafeta pokoleń, przyjdą nowi. Bardzo dziękujemy. Ty jeszcze nie odchodzisz, rozumiem, w ogóle z tej sztafety. Jeszcze jesteś na ostatniej zmianie i ona może trwać bardzo długo. To od ciebie zależy. Dziękuję bardzo.